Podpunkt E. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia 123 do potęgi 123. Musimy uzyskać potęgę trzecią, tak jak tutaj w tym przypadku, żeby pozbyć się tego pierwiastka. Zatem 123 musi być podzielne przez 3. Cecha podzielności przez 3 mówi, że jeśli suma cyfr pewnej liczby jest podzielna przez 3, to cała liczba jest podzielna przez 3. 1 plus 2 plus 3 daje 6. 6 jest liczbą podzielną przez 3, zatem 123 też jest podzielne przez 3. Zatem rozbijamy to sobie ten pierwiastek trzeciego stopnia na 123 do jakiejś potęgi i do potęgi trzeciej. Zatem tutaj musi być 41. 41 razy 3 daje 123. Pierwiastek trzeci, potęga trzecia ulegają redukcji, zatem mamy 123 do potęgi 41. A to już wiemy, że jest liczba naturalna. Naturalna do naturalnej potęgi musi dać liczbę naturalną.